A już o wiele lepiej idzie z tymi ciężko zbrojnymi. Też już chyba niemalże na strzała są. Dobra, za chwilę się przekonamy, jaką ostatnią pułapkę wymyślił na nas ten Twi'lek. Nieszczęsny. Drzwi. Okej, to chyba ta droid militarny. Tak, to o to chodziło. No, ale bez szans. Na tamten użyj tego. Na pewno myślał ten Twi'lek, że te wybuchy zrobią na nas wrażenie. Chyba się grubo pomylił. Dobra, jakieś ulepszenie mieliśmy. Dobra, tamci niech się biją, a ja sobie pozbieram rzeczy. Jakiś pancerz był. Ten jak goni. Dobra, tego trzeba załatwić. Królewski oficer. No, bez szans. Widzę, że Twi'lek nie pali się za bardzo do walki. Kapitan Waklu jest. Dobra, Kip. No siema.
Salina listo norcha, nusi hachapanishi.
Ach, przybył Jedi. Rozliczę ogrom jego litości i szacunku dla wszystkich form życia.
Kabadumpa tuotenia, dachi mura wawan maderancha, yuka moskun, nane misoko kora narenden trabanesa.
Generał Waklu zatrudnił mnie w celu wykonywania pewnej pracy. Chodzi mi o bez złośliwości. Haha, to naprawdę nieporozumienie. Wyglądasz na zadowolonego ze swojej pracy. Podaj mi powód, dla którego nie mam cię zabić. Czemu pracujesz z generałem Waklu?
Draganix wan gestale lorcha jemingibete kuchona, tuka sole molasot.
<clears throat> Kredyty były dobre, a Talia zadeklarowała zdradę. Tak więc otrzymałem zapłatę i teraz mogę zobaczyć błąd mojego postępowania i głęboko go rozważyć.
Kabadumpa, mo wendido chokeremi norta kunyun.
Ale dzięki tobie oczyściliśmy Dagona... A, to jest ten gościu. Dobra, nie skapnąłem się w ogóle. A dzięki tobie oczyściliśmy Dagon agenta.
Yatuka urwanrika chotin wani maorata wakata.
Nawiasem mówiąc, możliwe. Ja tylko mówię prawdę ciężko uzbrojonemu Jedi, by później móc pomóc mu w zadaniu.
Charika yayakta min sobachina ni kabadumpa mo wendido chokeremi norta kunyun lischabaka sura
Polityka mniej mnie interesuje niż wszystko inne. Ta postawa kiedyś cię zabije. Potrzebuję dostępu do terminala.
kabadumpa mo wendido chokeremi norta kun yatuka urwanrika chotin wani maorata wakata.
Myślę, że wciąż jestem podłączony. Możesz zrobić z terminalem co chcesz. Skończyłem. Poczekam tutaj na twoje oddziały. Nie będę stawiał żadnego oporu.
Zostań tu. Wkrótce przybędą żołnierze, by się tobą zająć.
Yatuka Wanrika Chotin Wani.
To jest niesprawiedliwe. Poczekam tu. Nie jestem przestępcą. No dobra, ale pomagałeś w przewrocie pałacowym, no to... Wyjątkowy jelec koszowy. Okej. Gościu pomagał w przewrocie, no to no, wypadałoby, żeby dostał jakąś karę. Na śmierć nie zasłużył. Przynajmniej nas nie zaatakował, nie? No i co? Dawaj ten terminal. Dostęp do kamer. <clears throat> Otwórz wszystkie drzwi. Drzwi bezpieczeństwa odblokowane. Wprowadź polecenie. Załaduj plany obszaru. Otwórz cele. Przetransferuj wszystkie podstawowe funkcje do drugiego terminalu. Następnie zamknij system. Okej. Coś jeszcze?
Vram Tabadinoso.
Keep. Terminal jest twój. Poddaję się.
Dakome jusmak
Niech królowa Talia żyje długo. <clears throat> A co z programem Epicentrum 6?
Yatuka Wanrika Chotin Wani Maurata Vram Tabadinos.
To tylko standardowa procedura, by uchronić cenne sekrety mojego fachu. Ale to nic nie zmienia, prawda? Zostawiłeś o jedną pułapkę za dużo. Teraz zginiesz. Zostań tu, wkrótce przybędą żołnierze. Dobra. Pogadajmy z tym, o, Rikenem.
Thank you. Now that you've got me out, you need to get the primary security console's override code, then lock the terminal down.
Dziękuję, teraz gdy jestem wolny, musisz dostać się do głównego terminalu bezpieczeństwa, zdobyć kod, a następnie zablokować terminal. Lalala. Już zdobędziesz kod i uda ci się dotrzeć do drugiego terminalu bezpieczeństwa, uzyskasz dostęp do systemów obronnych całego pałacu. Udało mi się przenieść sterowanie na drugi terminal ochrony Kadrona.
You have? You don't waste a minute.
Kapitan Kadron może w każdej chwili otworzyć drzwi do przedsionka sali tronowej, gdzie są teraz Waklu z Tobinem.
Captain Cadron will open the doors to Vaklu and Tobin any moment then.
Musimy natychmiast udać się do sali tronowej. Chodźmy. W takim razie. Nie ma na co czekać. Lecimy do sali tronowej. No i otwarte wszystko. Dobra, to sejwik. Chodź, Riken, pomożesz nam.
Will you just die already?
Czy nie mógłbyś po prostu umrzeć? Dalej już nie pójdziesz.
You will go no further than this.
Mhm, tak. Nie dzisiaj, Tobin.
You're too late.
Za późno.
Our pet beast is about to breach the force field to the throne room.
Nasze ulubione zwierzątko dezaktywuje pole ochronne sali tronowej.
The Queen will be dead in moments.
Lada moment królowa będzie martwa. O nie, puściła ta.
Watch out! I've lost control of the beast!
Uważaj, straciłem kontrolę nad bestią. No, tak się właśnie kończy kontrolowanie takich dużych bestii groźnych.
Ignore the beast.
Nie zwracać uwagi na bestię.
Into the throne room.
Do sali tronowej królowa musi zginąć.
The Queen must die.
O nie, jak przebiegli tą bestię. Nie, oczywiście my będziemy musieli walczyć.
Oh, blast it all!
Zniszczyć ich. <laughs> Jak zginął w ogóle. To jest larwa? Serio? Trochę duża ta larwa. Omamienie bestii spróbujemy. Okej, otwiera. To nie ma innej...
I shall make this one see. I will silence this one.
Nie można zrobić nic innego, jak tylko ją zabić.
Let us end this. This shall not stop us for long.
Chybiono.
Jezu, ale dobra ta bestia. Mocniejsza od wszystkich żołnierzy, jakich tutaj spotkaliśmy.
A weakness is revealed.
Dobra, nabij bestię.
Soon you shall know pain.
Może weź sobie jakiś stymulant. Albo... No, udało się, no okej. Jak biegną, kurde. O nie, Waklu się bije w ogóle z królową, siema. Oby nie zginęła. Jejku, jaka bitwa w ogóle w pałacu. Śmieszna. Nie no, śmieszna, fajna, fajna. Bitewna medytacja. Użyj medytacji bitewnej, by wesprzeć royalistów. No i proszę, jakbyśmy nie mieli bitewnej medytacji, to byśmy nic nie zrobili. Pewnie. A tak to wspomogę. Tam ci w ogóle stoją ten Rikin gdzieś tam z tyłu. <laughs> Proszę, jak zginęli pięknie. Dobra, to co, możemy lecieć dalej, tak? Aha, musimy najpierw straż przyboczną. O, ten co wyskoczył z dwoma mieczami. O, proszę, jaki mistrz kafar normalnie.
Your time is at an end, Talia.
Twój czas dobiegł końca, Talia. Twoi ludzie odeszli, a ty jesteś skończona.
Your people have abandoned you, and now...
You would destroy everything just for your ambition, Vaklu.
Zniszczyłbyś wszystko tylko dla własnej ambicji, Waklu.
The Republic, ISIS, everything.
Republikę, Isis, wszystko.
That is a gross simplification.
Nie daj się, królowo. To rażące uproszczenie, Talia. Zmiana jest bolesnym procesem, a cena musi być zapłacona.
Change is a painful process.
Lecz Onderon będzie miał nowe przeznaczenie, większe niż możesz sobie
A price must be paid.
You're getting careless, Vaklu.
wyobrazić.
One more mistake, and you're the one who will pay the price.
Stajesz się mało ostrożny, Waklu. Jeden błąd i będziesz pierwszym, który za niego zapłaci.
Damn you!
Niech cię twoja umiejętność posługiwania się mieczem nie uchroni cię przed moimi ludźmi.
Your skill with the blade won't save you from my men.
Żegnaj, Talia.
Goodbye,
Ognia. No i co? Chyba jej nie zastrzelą. Czy coś mnie ominęło? <laughs> Więc to ty pewnie jesteś generał Waklu. Twoje plany kończą się tutaj, Waklu. Czy coś mnie ominęło?
What?
Co? Jedi żyje? Jak to możliwe? Odkryłeś, że jestem pełen niespodzianek. Nie doceniłeś, do czego zdolny jest Jedi.
Kill her and the Queen men.
Zabij ją, królową i ludzi.
Quickly.
Szybko, nikt nie może pozostać przy życiu.
They must...
Okej. No to teraz zginiesz, Waklu.
Cannot stop for long.
Jaki prawie epicki byłby to pojedynek, gdyby się nie wepchały tamte dwie.
You've won this battle,
Wygrałaś tę bitwę, Talia, lecz twoje rządy nie będą łatwe.
but your reign won't be an easy one.
Republika to tonący okręt, a ty pójdziesz na dno
The Republic.
He's too dangerous to leave alive.
razem z nim. Jest zbyt niebezpieczny, by pozostał przy życiu.
As distasteful as it is, it might be best to silence him forever.
To przykre, ale śmierć to najlepszy sposób, by go uciszyć na zawsze.
Until he's dead, all of Onderon is in peril.
Dopóki żyje, Onderon jest w niebezpieczeństwie. W ogóle, co ona ma, jakieś nerwowe tiki? Nie mogę tego zrobić. Każdy zasługuje na szansę, by odpokutować. Racja, jeśli odejdzie wolny, będzie przyczyną kolejnych cierpień. Szanuję twą radę, Kreia, ale decyzja zależy od królowej. Należy do królowej, nie do mnie. Wystarczająco dużo krwi już się przelało, Kreia. Nie zabijaj bezbronnego. No oczywiście, że go nie będę zabijał. W końcu jesteśmy dobrzy. Pewnie stracimy wpływ u Krei. Nie mogę tego zrobić. Albo... Nie, nie mogę tego zrobić. Każdy zasługuje na szansę, by odpokutować.
You're a fool.
Jesteś głupcem.
Your companion is right.
Twój towarzysz ma rację.
Fine.
Zaaresztuj mnie, a w ciągu tygodnia i tak będę wolny i wtedy zemszczę
Send me to your best detention.
Aren't you forgetting who is Queen Vaklu?
się srodze.
I appreciate the Jedi's counsel, but as monarch, I decree you are guilty of treason.
Doceniam radę Jedi, ale jako władczyni miast orzekam, że jesteś winny zdrady i zostaniesz skazany na śmierć.
The punishment is death, to be carried out immediately.
Kapitanie Kadron wykonać natychmiast.
Captain Cadron?
Talia, you can't. You're too weak.
Talia, nie możesz, jesteś zbyt słaba, aby to zrobić.
What about my trial?
Co z moim procesem? Nie odzywaj się. Ma rację, wasza wysokość. Jakim będziesz autorytetem moralnym, jeśli to zrobisz?
But he will rise again. He has too many supporters.
Nie, znowu się podniesie. Ma zbyt wielu zwolenników.
I do appreciate your counsel, but he...
Doceniam twą radę, lecz on musi zostać zabity. Perswazja. Zabijając go, zrobisz z niego męczennika. Wykorzystaj czas, który masz do umocnienia miasta. Spróbuj odwołać jego fałszywą propagandę. Zabijanie go nie jest rozwiązaniem.
But the price if you are wrong.
Jeśli się mylisz, ta cena...
I thought I could order this, but I can't.
Myślałem, że mogę wydać taki rozkaz, ale to byłoby sprzeczne z prawem.
It would be breaking our laws. You will stand.
Staniesz przed sądem, Waku.
What is done is done.
Zabrać go.
I don't think the service you have given us can ever be repaid.
Muszę iść z kapitanem Kadronem. Walka musi się zakończyć. Wkrótce wrócę i postaram się spłacić cię.
I must go with Captain Cadron. The fighting must...
Okej.
The crisis is over thanks to you and Master Kavar.
Kryzys zakończył się dzięki tobie i mistrzowi Kawar. Myślę, że chcę z tobą porozmawiać.
I believe he'd like to...
Wybacz. No dobra, no to pogadamy sobie w końcu z Kawarem i pewnie jakieś spotkanie w dawnej siedzibie Jedi na Dantooine.
Ah, the wound is not a mortal one.
A, rana nie jest śmiertelna.
It has been some time since I exercised my healing powers.
Dawno nie użyłam mych mocy uzdrawiających, ale jest w tobie nadal strzępek życia.
There is a shred of life within you still.
To prezent od twojego mistrza.
A gift from your master, no doubt. Awaken, Colonel Tobin.
Okej.
Your part in this is not over.
Obudź się, pułkowniku Tobin. Twoja rola się jeszcze nie skończyła.
Colonel Tobin, I am with Vaklu. The war has gone against him.
Przysłała mnie w Waklu. Niestety generał przegrał.
He sent me to rescue you, to tell you you must make haste off planet.
Wysłał mnie, by cię uratować i przekazać, byś natychmiast opuścił planetę.
The Jedi have struck.
Jedi zaatakowali.
They had a secret academy buried on Telos, and they are showing themselves at last.
Ukrywali się w sekretnej akademii pod powierzchnią Telos, a teraz ujawnili się.
We are all in danger.
Wszyscy jesteśmy w niebezpieczeństwie.
What? But the Jedi are gone.
Co? Przecież Jedi już nie ma. Wszyscy zniknęli.
They have all but vanished.
So we all thought, but they have hidden themselves on Telos.
Wszyscy tak myśleli, lecz oni ukryli się na Telos.
Out of my way, old woman.
Z drogi, stara kobieto. Tę wojnę można nadal wygrać i uwolnić Onderon.
This war can still be won, and Onderon can be freed.
Indeed.
Dokładnie, wojna nadal trwa.
This war is far from over.
Och, Kreja, Kreja. Nie przeczytałem, czy stracono, ale chyba stracono wpływy Ukrainy. Dobra, zapiszmy się. W ogóle jaka sala tronowa. Zanim z tobą pogadamy...
The Queen has requested you stay here until she gets back.
A.
I imagine you'll get some sort of talk with Master Kavar.
Myślę, że otrzymasz jakąś nagrodę. Porozmawiaj z mistrzem Kawarem. Nie zabierze ci dużo czasu.
She shouldn't take too long.
Okej, najpierw chcę pozbierać...
The Queen has requested you talk with
Aha, czyli nie pozbieramy szczątków. Najpierw musimy pogadać. Dobra.
The Force works in mysterious ways, it seems.
Wydaje się, że moc działa w tajemniczy sposób.
There are times I'm not convinced it doesn't have a sense of humor.
Czasem wydaje mi się, że ma całkiem duże poczucie humoru.
We spend all this time looking for you, and you came to us.
Spędziliśmy cały ten czas szukając ciebie, a ty przyszedłeś do nas sam.
I thought you might return to Onderon.
Myślałem, że twój powrót na Onderon był celowy.
Looks like just in time.
Wygląda na to, że w samą porę. Mnie tak usilnie szukasz?
I told the other masters that our only chance to figure out what was happening to us was to find you and try to understand what happened to you.
Powiedziałem innym mistrzom, że naszą jedyną szansą, by zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi, to znaleźć ciebie i spróbować zrozumieć, co wydarzyło się tobie.
I don't know how much you know, but this threat that's striking at the Jedi, it's attacking us through the Force.
To atakuje nas poprzez moc.
Vrook didn't believe me, but he was willing to travel to Dantooine if only to help the settlers there, and perhaps protect what was left of the Jedi Enclave.
Wróg nie uwierzył mi, ale chętnie udał się na Dantooine, aby tylko pomóc tamtejszym osadnikom i być może zabezpieczyć to, co jeszcze zostało w enklawie Jedi.
Whatever the reason, having us all drop out of sight, I thought might make the enemy more bold.
Jakie uzasadnienie by nie było, pomyślałem, że mógłbym spowodować, że wróg stanie się bardziej śmiały, pozwalając nam całkiem...
But then you happened. You came back, and you became a new target for whoever was attacking us.
Twój powrót spowodował, że ci, którzy z nas zaatakowali, ciebie uczynili swym nowym celem. Dlaczego wybrałeś takie miejsce na kryjówkę?
They were places touched by war, and we thought there was a chance you would return to these, but now the Sith have revealed themselves.
A teraz, kiedy Sithowie ujawnili się, to oznacza, że pozostali Jedi zbiorą się na Dantooine.
That means the remaining Jedi will gather on Dantooine.
Stamtąd możemy kontratakować.
From there, we...
Czemu nie Telos?
Telos? But Telos was destroyed during the Jedi Civil War.
Ale Atris jest na Telos.
Atris? I thought Atris had gone to...
Atris? Sądziłem, że Atris udała się na Katar.
Too many Jedi have scattered.
Zbyt dużo Jedi rozproszyło się.
The Council needs to gather. We cannot remain concealed any longer.
Rada musi zebrać się, nie możemy już pozostawać w ukryciu. Co zdarzyło się na Katar?
We knew that someone was preying on us, hunting us.
Wiedzieliśmy, że ktoś na nas poluje. W końcu Jedi zdecydowali się działać i zwołali tajną konklawę na Katar.
Finally, the Jedi decided to take action and called a secret conclave on Katarr to decide what must be done. Before the meeting could even begin, all the Jedi on the planet were killed, along with the Miralukas and all other life on the planet.
Zanim doszło do spotkania, wszyscy Jedi zostali zabici wraz z Miralukami i wszystkim innym, co żyło na tej planecie. Echo ich śmierci przeszło przez całą galaktykę.
Their deaths could be felt throughout the galaxy. So the Council decided that we must not present ourselves as a target again.
Zatem Rada zdecydowała, że nie możemy się ujawnić, by znów nie stać się celem ataku.
The consequences to others were just too great, that we should use our resources to find who was responsible and deal with it.
Konsekwencje dla innych byłyby zbyt duże, dlatego powinniśmy użyć całych naszych możliwości, aby znaleźć odpowiedzialnych.
I think you're the only one who's made progress.
Myślę, że jesteś jedynym, który czyni postępy. Mam kilka pytań.
The difficulties you surmounted to get here.
Sithowie ujawnią się sami.
I know that all too well. I came here to find them, to trace them to their source.
Myślałem, że Sithowie zostali pokonani wraz z końcem wojny domowej Jedi.
The Jedi Order has been fighting the dark side since the beginning. Our rules and the Jedi Code, the dark side is always there, and it is something that can never truly be defeated.
Czuję, że nasze aktualne kłopoty są niczym w porównaniu do tego, z czym zmierzyliśmy się wcześniej.
I feel our current troubles, though, are beyond what we faced. This threat that is targeting us, drawing us out, it's not a battle we're used to.
Dobra, co wiesz o zagrożeniu?
Not enough. I feel it is something that was born from the wars that have... We don't know all that the Sith planned during the Jedi Civil War, what secret training grounds may still remain.
Nie wiemy wszystkiego, co Sithowie planowali w czasie wojny domowej.
Even after we deal with this current threat, I fear we may be dealing with the legacy.
Jakieś postępy w namierzaniu Sithów?
You've had more success than I. General Vaklu. I felt all along that Vaklu had contacted the Sith, but the identity and purpose.
Okej, myślałem, że Sithowie zostali pokonani wraz z końcem wojny domowej Jedi.
The Jedi Order has been fighting the dark side since the beginning. Our rules and the dark side is always there.
Ciemna strona jest tam ciągle.
And this...
Okej, czyli to się pytaliśmy. Dlaczego Sithowie tu przybyli?
They wanted to aid General Vaklu in breaking away from the Republic, if Onderon became independent, but I fear it was more than that. But the consequence...
Okej. Pomówmy o czymś innym.
Whatever...
Gdzie są wszyscy Jedi?
Scattered, searching for you, going to places where they thought they might cross your path.
Rozproszeni szukając ciebie.
You were our last...
Mnie szukaliście?
Yes, at least that's what I asked them to do.
Tak, prosiłem ich właśnie, by zrobili co najmniej to. Uwierzyłem, że to ty jesteś kluczem w całej tej wojnie.
I believe you are the key to...
Do całej tej wojny. Dlaczego?
When you stood before us in the council chamber on Coruscant, we felt something from you we'd never felt before.
To było tak, jak gdyby moc umarła w tobie, pozostawiając pustkę.
It was if we had suspicions as to why this was, but nothing definite. But rather than try to understand, we sent you away. We live our whole lives in touch with the Force, in touch with life all around us. To see such emptiness in the Force standing before you, it's not an easy...
Widzieć taką pustkę w mocy stojącą przed tobą, to nie jest łatwa sprawa, by stawić jej czoło.
Whatever is attacking us, it is leaving something in its wake. The deaths of the Jedi, the destruction of Katarr, all of these things are leaving behind It was clear.
Śmierć Jedi, zniszczenie Katar. Wszystkie te rzeczy zostawiają echo.
Plus, I don't know how you got back.
Dobra. Powiedz mi więcej o tych odgłosach.
The thing is, in traveling to these, something happened in all these places. But it's hard to, it makes listening to the... We resolved to meet again on Dantooine, but only when the threat revealed. Now that we've stabilized Onderon, I can join the others on Dantooine.
Okej. Dobra.
Whatever.
Nie wiem, czy coś się jeszcze pytać. Posiadam więź mocy z inną osobą. Jeśli jedna z nas odczuwa ból, to drugie czuje to samo.
That sounds like the bond that often forms between... You always did form connections to others, strong ones.
A do tego stopnia?
I'm sure others in the Jedi Council would be able to assist you.
Okej, dobra. Odpowiedzieć na wszystkie moje pytania. Nie będzie.
There is something I would like to teach you.
Jest coś, czego chcę cię nauczyć.
It is a technique which, I believe, will aid you in the trials.
To forma walki, którą myślę, że pomoże ci w twoich przyszłych próbach.
There are times when you want to overwhelm a particular opponent quickly. For these situations, use the Juyo form.
Forma Juyo.
Do not get carried away using this form, particularly against Dark Jedi. The Required to use this form leaves one vulnerable to enemy force powers.
Okej. Dzięki za radę, mistrzuniu.
Excellent. I'm impressed with how quickly you've mastered this form.
Doskonale, jestem pod wrażeniem, że tak szybko udało ci się opanować tę formę.
I always knew you were gifted. I'm going to Dantooine. The Jedi Council vowed to assemble again when the Sith revealed themselves.
Lecę na Dantooine. Rada Jedi przysięgła znowu się zebrać.
Now that they've attacked Onderon, we can act.
Okej.
Our paths will cross again.
Nasze drogi jeszcze się przetną. Niech moc będzie z tobą.
May the Force be with you.
No, niech moc będzie z tobą. No to teraz jakaś nagroda od Tali chyba, nie?
I'm sorry to keep you here. I needed to thank you personally for all. Onderon owes both you and Master Kavar a debt that can never truly be repaid.
Onderon winny jest tobie, mistrzowi Kawarowi, dług, którego nigdy nie będzie w stanie spłacić.
Battles still wage in our streets. I recognize you must leave soon, but please take this.
Musisz jak najszybciej odejść, ale zanim to zrobisz, weź to.
I had also planned on giving you some relics from Onderon's past, but Vaklu's troops looted our museum.
Ludzie Waklu wszystko ukradli. Mam nadzieję, że kredyty i moje uznanie będą wystarczającą nagrodą.
I hope the credits and my sincere thanks. Captain Bostuco has made arrangements for a shuttle to take you to your ship. I fear the war was brief but destructive. I will focus all. Thank you again.
Okej. Jeszcze raz dziękuję. Musisz już iść. Tamci nadal tam stoją w ogóle.
If you will follow me, I will take you to your ship.
Jeśli pójdziesz ze mną, zaprowadzę cię na twój prom. Dobra, to za chwilę. Czy od razu? Nie. Dobra, najpierw chcę sobie pozbierać.
About time you showed up. We finished our part and we've been sitting on our hands waiting for you.
Okej, za bardzo nie wiem, co się stało.
So, what happened?
<clears throat> Nadszedł czas, byście się pokazali. Skończyliśmy nasze zadanie i siedzieliśmy czekając na was. W ogóle ja chciałem pozbierać sobie z tej sali tronowej jeszcze rzeczy, a oni mi wyskoczyli, że filmik, okej. Polityczna sytuacja na Onderonie została opanowana. Onderon ma teraz tylko jednego przywódcę.
Huh. We'll see how long that...
We should return to the
Powinniśmy wrócić na Mrocznego Jastrzębia i ustalić nasze działania. Dobra, ale nasze działania to ustalimy sobie.
Let's move out.
Ustalimy sobie w następnych odcinkach. Zalecane? No nie wiem. No, masz w kondycję, może jej damy. Damy jej tylko poziom jeszcze rozdamy. Akceptuj. Dobra, myślę, że dopiero w następnych odcinkach ustalimy nasze kolejne działania, co będziemy robić dalej. Czyli szybki save'ik teraz sobie zrobimy. I zwykły.
Okej, dobra. Dobra, kochani, dzięki, że byliście, oglądaliście te odcinki. Do zobaczenia w kolejnych. Już czuję, że się zbliżamy do wielkiego finału powoli. No. Dobra, to dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa.